Ładne pliki, ale od czegoś trzeba zacząć.
Czytałaś? To tam chyba będzie. To. Ja i tak nic z tego.
Pokazuję ci mój obraz.
Bo ja ci tutaj robię brzydką reklamę. Bo ja mówię, że przez telefon jak mi opowiadasz o technice tego, co ty masz zrobić, to ja niestety, ale nic nie rozumiem.
Nie wiem. No, ale teraz
Natomiast jesteśmy tutaj i teraz nam, no z tym.
z tym, co ja zrobiłam?
Co też było powodem tego, nie najpierw.
Namalowane. No to są pudełka.
No właśnie.
To było...
To teraz mi pokaż, bo tyś mi pokaż.
No ten na dole to jest to.
To z tego zrobiłeś. Rozumiesz to coś?
No.
A, takie było, a takie jest, tak?
To był początek. To jest podstawa martwa natura do tego obrazu. To jest tak jakby projekt do tego obrazu.
Aha.
I teraz tutaj wycinałyśmy na przykład literki z ziemniaków. I tak jak na tym obrazie było, trzeba było dobrać kolory, dobrać desenie, te literki, powypełniać to wszystko między literkami i na to jeszcze nałożyć swój portret, swój koleżanki, te pomarańczowe i żółte twarze, to są takie portrety.
I to są włosy.
To nie są portrety stricte, że to jest wyrysowane oczko i tak dalej.
I wygląda jak w akwarium.
Tylko to jest odbite i teraz to wychodziło. No to mnie wyszło tak, koleżance wyszło tak, tej koleżance wyszło tak. No każdej z nas inaczej. A to u góry to był projekt. To nie są takie sobie dziewczynki zrobione.
I teraz na to patrzyły,
Robiłyśmy akwarelę. Robiłyśmy martwą naturę, miałyśmy ustawioną, robiłyśmy akwarelę. I z tej akwareli każda gdzieś wykadrowała sobie jakiś kawałeczek. To była podstawa do tego, znowu do tego obrazu. Ale to nie było malowane pędzlem, tylko to było szmatą oklapane. Kształty, tak, kształty tego na tym. No jak to miała być abstrakcja, no to musiało być dobrze zrobione tego wygląda. Prawda, Ewuniu?
Oczywiście.
bez tego ani
Ona miała stempelek wyraźny, a zobacz, jakie moje, jaki ja miałam fantazyjny stempelek. Gdybym ja wiedziała, że to później trzeba będzie tak robić, to też bym może inaczej zrobiła. A przez te moje fantazyjne A, gdzieś to sobie utrudniłam sprawę.
To teraz
Cześć, Aniu. Nie, ja jestem mało płodny.
Ale widziałaś, chyba jeszcze nie zdążyłam. No to
Gdzie te nasze dziewczyny? Nie ma ani Bożenki.
Tam trochę dalej z tym stołem, bo tu chodzą.
Się nie będzie.
Dajcie to jedno krzesełko.
Inicjały i na tych literach
No i co?
Teraz idę tam poglądać, bo tam chyba twoje prace.
Ma reakcję, także muszę z tym kijem chodzić.
I?
I
Dzisiaj Ewunia na kolorowe
Tak. Nie, no widzisz, jak zawsze obowiązek.
Obowiązek.
Tak, to są te...
A te stempelki to z czego robiłyście?
Ziemniaki. Aha, akurat stoimy przy Ewie, no. Akurat jak rozsypane koraliki. Tak, ale to bez okularów tak.
Tutaj co?
Piękna.
Ile nas jest? Ile nas jest? No, ile nas jest? Ewunia, ile nas jest? 15. Wiesz co, z 15, 14, 15. Dużo nas jest. Aha, bo zaraz jest obrazów 20, tak 15, 15 chyba jest.
Zaczynamy zaraz?
Zaraz można wejść.
Grażyna.
Artystów i wszystkich dzisiejszych gości, którzy zechcieli zaszczycić swoją obecnością nasze spotkanie z grupą Harmonia Art, która już nie po raz pierwszy występuje ze swoimi dziełami u nas i zawsze podziwiam, że panie piękne wszystkie, uśmiechnięte, eleganckie. I to widać od razu, że jak się ma pasję, to jest zupełnie inaczej niż jak ktoś przychodzi i mówi, że ja tak się strasznie nudzę na tej emeryturze. Witam jeszcze raz i chciałam przekazać głos pani magister sztuki Helenie Hadaś, która opowie o swojej grupie. Wszyscy jeszcze się... Poza tym dzisiejsze dzieła mają trochę inny charakter niż dotychczasowe poprzednie. Przekazuję pani.
Dzień dobry. Ja chcę się na początku Państwu wytłumaczyć z tego rodzaju sztuki, bo jak widzimy, to mamy do czynienia z odrealnioną rzeczywistością. Tak to się fachowo nazywa w abstrakcjonizmie, to jest taka dziedzina w sztukach, którą bazą jest rzeczywistość. I odrealnienie tej rzeczywistości nazywamy właśnie abstrakcją. Moje panie także zderzyły się z taką zasadą malowania po raz pierwszy, więc ponieważ nasze prace i nasze zajęcia są dosyć takie zadaniowe, muszą wypełniać, żeby zgłębić tę sztukę, ten rodzaj dziedziny, należałoby mieć pewnego rodzaju świadomość tego, co po kolei, dlaczego i tak się dzieje, że nagle mamy do czynienia z odrealnieniem tej rzeczywistości. I muszę Państwu powiedzieć, że wszystkie prace są skonstruowane na bazie autentycznej, martwej natury, która powstała. Występuje tu rodzaj, powiedzmy, zmiany, nieco zmiany narzędzi, czyli szmata, Pieczątki, które były zrobione z ziemniaków i z tego właśnie zestawienia różnych narzędzi i kolorów powstała nasza martwa natura. Pierwsza to była natura martwa z wrzosami, bo to było już temat zaczęty był jeszcze jesienią, kiedy wrzosy były, a druga była absolutnie geometryczna z kartonami i pudłami, które określone są poprzez kolor, który tam jest i przenika przez te zestaw tych pieczątek. Jak Państwo się tutaj przyjrzą, to postaci i właściwie twarze są też pewnego rodzaju matrycą, która była, że tak powiem, przekazana i odbita poprzez namalowanie jej na takiej folii utwardzonej. I to wszystko w zestawieniu tworzy nam właśnie ten taki zjawiskowy element abstrakcji. Jest to dosyć dziwne, bo zawsze wszyscy, jak to się mówi, amatorzy starają się malować to piękno i wysublimować te estetyczne wrażenia poprzez jak najbardziej zbliżone do natury. A tutaj może być to dla Państwa szokiem, że tak duża grupa, pojawiła się nagle grupa abstrakcjonistów, co oczywiście w następnej kontynuacji naszych prac nagle pojawi się w następnej wystawie, która odbędzie się na bulwarze Ikara, gdzieś około 10, podejrzewam, ta wystawa, bo montaż będzie 2, przechodzimy impresję. I czym była ta impresja? Te wszystkie dziedziny odkrywały nam poszczególne elementy z kolei ekspresji i jakby duchowych uniesień artystów w poszczególnych, że tak powiem, okresach działania. To zaczęło się ten taki bieg po te wrażenia i tą ekspansję tej sztuki zaczęło się w XX wieku. I wszystkie dziedziny, tak jak impresjonizm, fowizm, formizm, dadaizm, wszystkie body art, wszystkie Wszyscy artyści, tworząc pewnego rodzaju grupy, bo stanowiły, największą grupę chyba stanowili właśnie impresjoniści, w których był zawarty też częściowo abstrakcjonizm. Poprzez technikę jakby waloru, którą układało się na płótnie. I moje panie właśnie zaczęły etap poznawania tej drogi artystów do współczesnych czasów. Dziękuję bardzo Państwu za tak liczne przybycie, za, że tak powiem, moim paniom za hart ducha, bo to naprawdę było trudne zadanie, które one miały, że tak powiem, przeobrażenie tych własności takich hiperrealistycznych, w których widzimy często na fotografii, nagle zupełnie powstają inne prace. Dlatego wystawa nazywa się, jak Państwo widzieliście na plakacie, nazywa się Emocjonalny luz, bo to jest trochę na luzie. Więc proszę podejść z dużą życzliwością do tego rodzaju eksperymentu, bo to jest rodzaj eksperymentu, który dokonuje się w wieku dojrzałym. Bo nie wszyscy mieliśmy okazję zaczynać od młodości i nie zderzaliśmy się tak ze sztuką, a teraz mamy na to czas, żeby zgłębiać tę całą historię i drogę artystów, zmagania się z tą naszą nadzwyczajną rzeczywistością, czyli ziemią, która jest najpiękniejsza, no bo jesteśmy jej dziećmi, że tak powiem. Życzę Państwu miłego oglądania. Proszę poczęstować się, jeśli Państwo, i proszę o dyskusję z moimi paniami artystkami. One udzielą jeszcze informacji i wrażeń, jakie doznawały podczas malowania i eksperymentu, który był podjęty zadaniowo, bardzo zadaniowo. Dziękuję bardzo i zapraszam.